Ze studia Voice House seria podcastów HR in Brief od HR na szpilkach. To najważniejsze informacje o zatrudnieniu, prawie pracy i rekrutacji. Przedsiębiorca. Zapinamy pasy. Nadjeżdża podwyżka płacy minimalnej. Od 1 lipca najniższe wynagrodzenie wzrośnie do 4300 zł. To efekt rosnącej inflacji. Jednocześnie resort pracy próbuje ustalić minimalną płacę na przyszły rok. Rząd rekomenduje kwotę o ponad 300 zł brutto większą niż teraz. Na drugim biegunie negocjacji są związki zawodowe. Ich zdaniem najniższe wynagrodzenie powinno wynosić nie mniej niż 4650 zł. Argumentują to inflacją, przywróceniem VAT-u na żywność i nie do końca znanymi jeszcze skutkami uwolnienia cen energii. A jak podwyżka płacy minimalnej wpływa na gospodarkę? Z jednej strony to większe wpływy do domowych budżetów. Zarabiając minimalne wynagrodzenie, trudno jest oszczędzać, więc te pieniądze mogą napędzić konsumpcję, oby tylko nie podniosły inflacji. Wzrost płacy minimalnej to także większe wpływy do budżetu z tytułu podatków czy składek ZUS. Teoria ekonomii mówi, że im większa płaca, tym więcej ludzi chce pracować. Teoria. Czy zatem możemy spodziewać się wzrostu motywacji do pracy? Przez parę pierwszych miesięcy pewnie tak, na dłuższą metę to raczej nie zadziała. Po okresie początkowej satysfakcji pracownicy przyzwyczajają się do nowego poziomu wynagrodzenia, a podwyżka przestaje motywować. Efektem ubocznym wzrostu płacy minimalnej może być presja na podwyżki ze strony pozostałych członków zespołu. Spadek morale, poczucie niesprawiedliwości i konieczność szukania oszczędności w budżecie firmy. Ustawa o sygnalistach zaczyna obowiązywać. Osoba, która zdecyduje się zgłosić podejrzenie nieprawidłowości, zarówno w sektorze publicznym, jak i niepublicznym, będzie chroniona przed groźbami, rozwiązaniem umowy o pracę, blokowaniem awansu, mobbingiem czy dyskryminacją. Kim jest tajemniczy sygnalista? Może nim być pracownik etatowy, ale także zleceniobiorca, kontraktor B2B, wolontariusz, stażysta, dostawca, a nawet wspólnik firmy. Organizacje mają teraz obowiązek wdrożenia zestawu procedur i wewnętrznego systemu do obsługi zgłoszeń. Działania niezgodne z prawem, zaniechania działań lub wszelkie obejścia prawa mogą dotyczyć m.in. korupcji, zamówień publicznych, ochrony środowiska, zdrowia publicznego, ochrony konsumentów, ochrony prywatności i danych osobowych, ale też bezpieczeństwa sieci i systemów teleinformatycznych, interesów finansowych Skarbu Państwa, jednostek samorządu terytorialnego oraz Unii Europejskiej. Uniemożliwianie albo utrudnianie dokonywania zgłoszeń będzie przestępstwem, za które grozi grzywna, albo kara ograniczenia wolności, albo pozbawienia wolności do roku. Podobnie będzie z działaniami odwetowymi wobec sygnalistów. Czy Polacy angażują się w pracę? Raport Instytutu Gallupa mówi, że tylko co dziesiąty Polak przykłada się do zawodowych obowiązków. Dlaczego tak mało serca wkładamy w zadania, które wynikają z postanowień umowy o pracę i gwarantują stały dopływ gotówki? Okazuje się, że energię do pracy odbiera nam złość. 17% Polaków marnuje swoje cenne zasoby na irytację. Przyczyną złości nie jest ponoć stres, bo w skali europejskiej jesteśmy nadzwyczaj spokojnym narodem. Problemem nie jest także niezadowolenie wynikające na przykład z dociążenia trudnymi zadaniami. Tylko co czwarta osoba aktywnie szuka zatrudnienia, a połowa z nas dobrze ocenia sytuację na rynku pracy.
Autorzy raportu widzą przyczyny m.in. w nieodpowiednim zarządzaniu i wypaleniu liderów. Sugerują troskę o własny dobrostan i złapanie dystansu. Multitasking nie działa i trzeba się z tym pogodzić. Tylko 2,5% ludzi na całym świecie ma predyspozycję do tego, żeby robić parę zadań na raz. Myślisz, że jesteś w tej grupie? No może twój pracownik chwali się, że tak potrafi. Prawdopodobnie i ty, i on nie macie racji. Naukowcy ze Stanforda sprawdzili, że osoby przekonane o swojej wydajności tak naprawdę miały gorsze wyniki niż ich koledzy, którzy skupiali się na jednym zadaniu. Porządkowanie myśli, filtrowanie strumienia informacji, skupienie uwagi i utrata cennych mikrosekund na przechodzenie między poszczególnymi zadaniami to nie jest takie proste. Presja czasu i produktywności zabija kreatywność i zwiększa ryzyko błędów. Eksperci są zgodni, że kiedy mówisz multitasking, tak naprawdę myślisz switch tasking. To szybkie przełączanie się pomiędzy wątkami. Z wydajnością ma bardzo mało wspólnego. Przykład? Sprawdzając skrzynkę mailową, co 5 minut tracisz 64 sekundy na powrót do głównego zadania. Spadek uwagi, deficyt uważności, nieważne jak to nazwiesz. Przeskakiwanie między zadaniami może nas kosztować nawet 80% najbardziej produktywnego czasu w ciągu dnia. Jak sobie pomóc? Skutecznym sposobem jest time boxing, czyli grupowanie zadań w ograniczone czasem bloki według najwyższego priorytetu. Dołóż do tego eliminację rozpraszaczy i krótkie przerwy, a zobaczysz różnicę w zarządzaniu swoim czasem i produktywnością. Niech to będzie Twoje wakacyjne wyzwanie. Powodzenia. PS. U Kuźniara sprawdza się Pomodoro, czyli nastawianie sobie zegara na bloki. 25 minut pracy, 5 minut odpoczynku, 25 minut pracy, 5 minut odpoczynku i tylko dobijamy w ten sposób do 90 minut. Koniecznie odpoczynek. Ta praca powinna być pracą nad jednym konkretnym zadaniem. No teraz to już naprawdę powodzenia. Nareszcie są wakacje. Mamy kilka rad specjalnie dla słuchaczy HR in Brief. Po pierwsze, zadbajmy o EKUZ, czyli Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego. Karta potwierdza nasze prawo do bezpłatnego, niezbędnego i nieplanowanego leczenia w państwach europejskich. Wniosek o EKUZ można wysłać online przez internetowe konto pacjenta. Po drugie, pamiętajmy, że szef może odwołać pracownika z urlopu tylko wtedy, gdy jego obecność w firmie wymaga sytuacja nieprzewidziana w chwili rozpoczęcia urlopu. Pracownik musi się zgodzić na powrót do pracy pod karą nagany lub nawet wypowiedzenia. Pracodawca musi się liczyć z koniecznością pokrycia wszystkich uzasadnionych kosztów przerwania urlopu, w tym pobytu w hotelach i rezerwacji wakacyjnych atrakcji. Po trzecie, jeżeli zatrudniasz pracowników sezonowych, pamiętaj, że praca sezonowa jest ściśle związana z okresowym zapotrzebowaniem na pracę. Można zawrzeć umowę zlecenia albo umowę o pracę na czas określony w celu wykonania pracy sezonowej. W tym przypadku terminem zakończenia nie musi być konkretna data, ale zdarzenie, które powoduje rozwiązanie umowy.
Pomyśl o równoważnym lub weekendowym systemie czasu pracy. Po czwarte, jeżeli zatrudniasz młodocianych na wakacje, pamiętaj, że nie możesz dawać im zadań związanych z nadmiernym wysiłkiem, narażeniem na szkodliwe czynniki i stwarzających zagrożenie wypadkiem. Przed dopuszczeniem do pracy osób w wieku od 16 do 18 lat musisz ocenić ryzyko zawodowe i zaktualizować wykaz prac wzbronionych w regulaminie pracy. I ostatnie, ale być może najważniejsze. Planuj urlopy odpowiedzialnie. Zadbaj o zastępstwa, żeby uniknąć konfliktu terminów, spychania odpowiedzialności czy przeciążania członków zespołu. Promuj zdrowe nawyki, nie karz za przerwę od pracy. Zdrowi i wypoczęci jesteśmy bardziej produktywni i zaangażowani. Redakcja HR in Brief życzy udanych wakacji i słyszymy się już za 2 tygodnie. Ale w tym czasie nie odpoczywamy.